To witam, witam was. Moi drodzy, live zaczął się tak trochę wcześniej. Dwie minuty przed, mi się wydaje, dwie minuty przed czasem. No ale dzisiaj będziemy znów grać na samą grę. Tym razem to nagrywałem ostatnie dwa live'y i nie wyszło niestety nic z tego, ponieważ y, musiałem ustawić na prywat, bo coś mi się zepsuło, coś tam się net ścinał i nie miało to sensu, by to widzicie, bo tak trochę ktoś mi tam dokuczał jeszcze, no to mnie po prostu wstyd, by tam to upublicznić. To dzisiaj będziemy w Clasha grać. Pozapraszam tutaj trochę ludzi, może do walki, bo zobaczymy z jakimiś, no, z challengerami tutaj moimi znajomymi, o, tymi ludźmi, tymi naj, z najwyższych lig, bo widzę, że są jakaś tam jedna osoba aktywna, chociaż pofajtowałbym się, jest praktycznie miejsce tu za mną. Jestem w jakimś klanie w ogóle, to jest... W ogóle to nie jest polski klan w ogóle, jak ja myślałem na początku, że to jest polski klan, ale ja trochę nie myślę X D. No to... Ale wysoko jestem, ja myślałem, że dużo niżej jestem. No dobra. To będziemy sobie wbijać aren-, będziemy sobie arenkę wbijać, no będziemy ligi wbijać. Oraz będziemy grać tutaj ze znajomymi. Jak ktoś będzie najlepiej, będzie raczej ktoś widział, mi się wydaje, bo tam na story jest. Dosyć długo się tu ładuje, pewnie gość już mnie pokonuje. Bez sensu. To mi jakoś idzie. No mówiłem, jak zwykle. No ja się już przyzwyczaiłem, moi drodzy, bo jak live'a robię, tak zawsze jest. Dali mi jeszcze najgorszego gościa Fenix. No i się nabija. Wszedł, bo już z czterdzieści, jak on mnie najpierw pokona, to dopiero odpala się walka. Bez sensu w ogóle to jest. Mnie to w nerwy, jak zawsze jest, jak live'a prowadzę. Tak samo. Przegram pewnie.
Widzicie, to jest wina internetu, ja nie mogę. Ścina mi, cokolwiek ruszy i lag jest. Bo gościu z czterdzieści kart zostawił, bo ma super internet i mu dobrze idzie. Bo jest Arabem i kupił miliardy. I to pewnie jego ostatnia gra, bo takich z ludzi z miliony jest. A ja tylko takich trafiam. Nie da się rozegrać ten telefon, w ogóle nie kuma. O Jezu. Nienawidzę przy-, przyspieszonego tempa. Nie pomaga w ogóle. Jeżeli ktoś tam gada w tle, no to przepraszam was za to. Bierze tą kartę godzinę, nie widzi nawet za bardzo. Moi drodzy, ja takie to słabe, jak tu widzicie, cały czas nie przegrywam, to z powodu, że neta nie ma. W ogóle internetu tu nie ma dostępnego. Jest dostępny, tylko że jak robię live, to mi okropnie zacina. Okropnie. A tu każdy lag wpływa niesamowicie na tą grę, bo jak dosłownie nie nagrywam, to idzie mi bez lagów płynnie wszystko i wszystko wygrywać mogę. M-, bo jestem w stanie po prostu. Tak to gościu buszuje, bo ma, on nic nie robi. Ja nagrywam i po prostu ja nie mogę grać normalnie. W ogóle nie mogę. Mogę, nie wiem, głupoty jakieś robić, ale nie, ja to, to, ja to trochę w innych celach to ja robię te live'y. Mnie to okropnie denerwuje. Nie naciskałem nawet battle. I się samo nacisnęło. I pieprzę temu telefonowi całkowicie. Z czterdzieści razy bym go uderzył, podczas to by tak na parę sekund by działałby i zepsułby się znów. Znów by działałby, no po prostu działałby jak działał. Nie ma to sensu, jakbym się starał. Się nawykowo coś już ma nawet. No tak działa pięknie, co nie?